Wózeczek odpalił. Muszę go przeprowadzić, ale jeszcze przy okazji węgiel wstawię, żeby nie mógł na deszczu. Jadę po ten węgiel, zobaczyć. To jest ekogroszek, znaczy się. O, ktoś zostawił drzwi BMC. No i wiadomo kto. Wiadomo kto. Proszę, madam. No, pogoda się zrobiła nieciekawa, delikatnie pada taki śnieg z deszczem, może śnieg sam, zamarzający deszcz bym powiedział. Dzisiaj na drogach będzie nie za ciekawie, także lepiej uważać. O czym chciałem powiedzieć? Właśnie widzieliście, węgiel wstawiałem chowałem przed śniegiem. Taka informacja, może nie wszyscy wiedzą, ale na stronie PGE można sobie profil założyć i kupić węgiel dosłownie za połowę ceny takiej, która jest na składach. No, ja zamówiłem teraz 2 tony węgla po 900 zł, no to a kupić na składzie, no to za mniej niż 2000 nie wiem, czy się kupi. Pytanie, jaki ten węgiel będzie, to się zobaczy, jak przyjedzie. Znaczy nie przyjedzie, tylko muszę po niego też jechać, nie? U nas najbliższy skład chyba jest w Opocznie. To muszę do Opoczna jechać po ten węgiel, ale tak czy tak, to dołożyć do paliwa 100 zł w tom i z powrotem, to jest tylko 100 zł, a nie załóżmy na tonie masz 1000 zł, na dwóch 2000, tak? To już mam 2000 w kieszeni. Taka informacja, zorientujcie się, o co chodzi z tym PGE. 4 tony na rok możecie sobie zamówić i kasa w kieszeni zostaje. Siemandero, u nas zima, test kamerki. Już się ciemno robi, ale nawet ładnie nagrywa. Widać jak ładnie. <laughs> I co? Idziemy do garażu coś porobić, posprzątać, bo dawno tam mnie nie było. Ja w garażu i tak szukam. Mam zamiar zrobić sanki, takie duże sanki na kulik. Duże, zobaczymy jak wyjdą, nie? Bo na razie projekt to mam tylko w głowie, ale takie spore sanki na 2-3 osoby na kulik. Tylko tak chodzę i szukam materiału. Idę się przejdę, poszukam materiału, jak znajdę, to może zacznę dzisiaj robić. A jak nie, to zrobię, nie wiem, w poniedziałek może. A propos sanek, to znalazłem taką rurkę tylko. I mam jeszcze drut żebrowany, taki gruby jak ta rurka, ale ten drut nie będzie się nadawał, bo te sanki by za dużo ważyły. No nic, dzisiaj z tego raczej nic nie wyjdzie, z tej budowy tych sani, ale będę musiał raczej dokupić taki kształtownik, albo nawet jeszcze cieńszy trochę. I płaskownik to mam. Na górę i do tego deseczki poprzykręcać. I będą zajebiste sanki, niezniszczalne. <laughs> A propos mojego nieładu artystycznego na stole, no to tak to wygląda. Biorę się i to układam, bo nie mogę na to patrzeć. <laughs> Jeszcze wałek. Przypomniało mi się, że wałek mam do wymiany, bo w tamtym roku przecież, znaczy no w tym roku mi pękł i mam w zasadzie przy opryskiwaczu pożyczony od kolegi. Też zwykły, nie jest przegubowy. Ten jest pożyczony i kupić przegubowy, żeby na następny sezon ładnie to wszystko grało i buczało, żeby na zakrętach nie było problemu ani nic, prawda? Zobaczcie, znalazłem w domu stary sekator, stare Lowe. Nie wiem, ile to ma lat, ale wystarczy mu tylko wymienić ostrze i przeciwostrze i jest naprawdę elegancki sekatorek. I tu się nic nie zepsuło. No, w sklepach to już chyba takich nie ma. Co tu pisze w ogóle? Zaraz to wyczyszczę, zobaczymy, co tam jest napisane. No, z tego co doczytałem, to jest Lowe E7. Tylko wystarczy, aby dokupić ostrze przeciwostrze i będę miał następny sekator. To jest taki malutki dosyć, ale nawet poręczny będzie do zabawy. No, fajny. No i dobra pany, dzisiaj to już na dzisiaj to kończę, idę chyba do domu, bo rurki nie mam, znaczy kształtowników nie mam, rurkę tylko mam, to nic tego nie zrobię z tych, nic nie wyjdzie z tych sanek. Dzisiejszy filmik tak bardziej nagrałem, żeby sprawdzić jakość kamery, jak to wszystko wygląda, ale widzę, że chyba będzie dobrze. Jeszcze zobaczymy, jak na YouTube'a wrzucę, ale powinno być dużo lepiej. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji i powodzonka. Dzisiaj jest sobota, także odpoczywajcie.